I co tam pokazujesz, mistrzu, schody?
No.
Pokaż tutaj, jak firma wykonuje. Z daleka, z daleka, wiesz? Z daleka. Przejdź tamtędy, pokaż tutaj wszystko. To są palisady Mercado z Polbruku. Polecamy firmę Polbruk, ma materiał doskonały. Bardzo fajny. Palisady 18 na 12 na 40. Opór zrobiony ogólnie z palisad Mercado. Tutaj stopień na 16. Zabetonowane wszystko fajnie z dwóch stron. Pod spodem tutaj jest, jak widać, beton, tego nie skuwali, tylko izolbetem żeśmy po prostu zrobili tutaj izolację. Po co ma fundament po prostu pić wodę i tak dalej, prawda? A tak jest izolacja, jest gitara. Także widać tutaj wszystkie palisadki dokładnie, jak to wygląda. Stopień tu jeszcze jest nieskończony. Oczywiście pozwól tutaj ze mną. Tutaj kosteczka. Jest też Avanti. Też polecamy ogólnie tą kosteczkę płukaną. Bardzo fajna. Wykonujemy usługi brukarskie, ogrodzenia, docieplenia budynków. Mamy swój sprzęt, ludzi. Także zapraszamy. 505 555 484. Firma z Tarnowskich Gór. No, właściciela nie ma obecnie, bo gdzieś pojechał, no i my tutaj nagrywamy film, żeby po prostu ludzie widzieli. Także tak, stopnie, tu jest wszystko ładnie zrobione. Jak widać. Pokaż ładnie tarasik. Oczywiście na końcu jeszcze pokażemy całe zlecenie, jakśmy wykonali. Nie ma problemu. Marka nie nagrywaj, bo będzie na YouTube.
Nie, nie. Ja nie jestem, ja brzydki, ja brzydki, ja niedobry.
No. Chodź teraz z powrotem. Także wszystko ok. Pokaż jeszcze wjazd. Jak wygląda przed wykonaniem. No i potem możesz już zakończyć nagrywanie. Tak wygląda wjazd. Była tutaj taka kostka, pokaż tą kostkę z daleka. Taka kostka była, a będzie kostka taka. Pokaż też tą kostkę. No, także zapraszamy do korzystania z naszych usług. Ekipa jest tutaj remontowa bardzo konkretna. Chłopaki działają.
Tu.